Witam serdecznie, prezes Klubu Sportowego Częstochowianka Alina Dobrzańska. Dzień dobry, witam Cię, kłaniam się.
Dzień dobry wszystkim.
Rok 2020 kończył się w kiepskich nastrojach dla zespołu pierwszoligowej Częstochowianki, ale zaczynał się w dobrych nastrojach, no bo dwa zwycięstwa na własnym parkiecie, zwycięstwo w meczu wyjazdowym, nastroje się zdecydowanie poprawiły, no bo 9 punktów już zdobyte od momentu rozpoczęcia tego roku 2021, no ale i 22 oczka po tych spotkaniach, no i potem w dwóch kolejkach tylko jeden punkt, bardzo wysoka i gładka porażka ze Stalą Mielec, no i jednak niestety porażka również, wprawdzie po 5 setach, ale jednak w Tarnowie.
Tak, te dwa ostatnie zespoły, z którymi miałyśmy przyjemność zagrać, są to zespoły potencjalnie lepsze od nas. Stal Mielec, drugie miejsce obecnie w tabeli. W Stali Mielec grają dwie nasze byłe zawodniczki, rozgrywająca Ola Stachowicz i Hania Łukasiewicz, które obecnie są jednymi z najlepszych zawodniczek w naszej lidze. Tak, pasmo zwycięstw na mecz z Mielcem niestety musiałyśmy wyjść w składzie zmienionym, dlatego że dwie nasze zawodniczki doznały kontuzji mecz wcześniej i nie wystąpiły one w meczu. Nie jest to jak gdyby tutaj usprawiedliwienie, ponieważ uważam, że mamy pełen skład wyrównany, no ale niemniej jednak troszeczkę nam się tutaj wkradło chaosu i stąd taki wynik, tak? Myślałam, że powalczymy chociaż w tiebreaku, no ale się nie udało. Jeśli chodzi o mecz w Tarnowie, no to tutaj po takiej porażce wiedziałyśmy, że musimy się podnieść. Grałyśmy jeszcze na wyjeździe, więc jak gdyby ten atut był po stronie gospodarzy. Dziewczyny z Tarnowa rozpędzają się tutaj bardzo mocno, ponieważ mają cel, żeby dobić do czwórki, aby awansować grać o awans do Tauron Ligi, więc po wzmocnieniach kadrowych, po ściągnięciu tutaj nawet zawodniczki Brazylijki, także no są silną, mocną drużyną, więc ja z tego wyniku jestem zadowolona. Jeden punkt na nasze konto, 23 punkty i tak jak widziałeś, w tabeli robi się ciasno. Są aż trzy drużyny, które mają po 23 punktów i ta kolejka, która teraz będzie w sobotę, no dużo tutaj pokaże. Bardzo ciekawa kolejka się zapowiada.
O ten mecz zapytam, ten mecz, który przed zespołem Częstochowianki. Natomiast łatwo oczywiście jest bardziej krytykować niż coś samemu zrobić. Nie chodzi mi o krytykę, tylko pytanie, czy ty jesteś zadowolony do końca z postawy zespołu, bo teraz jest takie balansowanie na granicy. Będzie pierwsza ósemka, nie będzie pierwszej ósemki. Zdarzyły się mecze, oczywiście, no ze Stalą Mielec rozumiemy, to faworyt, ale były też mecze z o wiele słabszymi drużynami, gdzie nasz zespół sobie niestety nie poradził. Czego to było przyczyną, bo to nie zawsze też kontuzja, prawda?
Czego to było, co tutaj było przyczyną, trudno powiedzieć. Była taka sytuacja faktycznie, że mecze, które powinniśmy wygrać, przegrałyśmy po spotkaniu z dziewczynami, ze sztabem szkoleniowym. Podjęliśmy decyzję i po tej rozmowie widać się poprawiło, bo te trzy wygrane zrobiły swoje. Teraz w naszej lidze do play-offów awansuje tylko pierwsza czwórka. Te drużyny z pierwszej czwórki, one będą grały o awans. Ja liczę na to, że uda nam się zająć szóste miejsce w tabeli i uważam, że będzie to sukces.
To był taki plan przedsezonowy? Czy ten plan został zaktualizowany w trakcie sezonu?
Plan przedsezonowy został zaktualizowany, bo pełna optymizmu ja rozmawiałam z dziewczynami, że interesuje nas pierwsza czwórka, ale to było takie z przymrużeniem oka, dlatego że widziałyśmy, jak się powzmacniały drużyny, z którymi gramy do tej pory. Był moment jeszcze, kiedy te drużyny się jeszcze troszeczkę wzmocniły teraz w tym okienku transferowym. I wiedziałyśmy, że ta pierwsza czwórka już będzie trudna do osiągnięcia, plus te nasze tutaj potyczki pod koniec roku, które poszły nie po naszej myśli. Więc ten wynik, który teraz mamy, jest zadowalający i myślę, że tak jak powiedziałam, jeśli to będzie szóste miejsce, to naprawdę będzie to bardzo dobry wynik, patrząc na drużyny, które są w czubie tabeli.
Dobrze, to zapytam o najbliższe spotkanie, które będzie decydować być może w ostatecznym rozrachunku tym końcowym o tym, czy zespół znajdzie się w tej pierwszej szóstce, czy znajdzie się zdecydowanie poza pierwszą szóstką. To spotkanie to będzie spotkanie łatwe, trudne w Twojej ocenie?
Trudno powiedzieć, dlatego że potencjalnie my jesteśmy wyżej w tabeli. W tamtej rundzie pierwszej pojechałyśmy do Krosna z nastawieniem, że powinnyśmy sobie poradzić, ale okazało się inaczej. To był ten jeden z tych meczy, który powinien być wygrany, a został on przez nas przegrany, więc teraz ze zdwojoną siłą będziemy chciały się oczywiście odgryźć za tamtą naszą przegraną, więc myślę, że ten mecz będzie trudny emocjonalnie, tak? Ale myślę, że jeśli chodzi tutaj o postawę sportową, powinniśmy sobie poradzić.
Ciężko przed końcem sezonu do końca kogoś oceniać, czy to będzie zawodnik, czy to będzie trener, bo to po prostu nawet jest nieeleganckie, <clears throat> zanim się to nie skończy, tym bardziej byłoby to <clears throat> może nieeleganckie w Twoim wykonaniu. Natomiast zapytam, O czym myślicie w kontekście kolejnego sezonu? No ten powiedzmy, że jest jeszcze coś przed Wami, to jest to szóste miejsce, ten cel, no ale trzeba finansowo, chociażby jeśli już nie kadrowo, to na pewno finansowo budować przyszłość, która no, tak naprawdę zdecyduje o tym, czy znowu będziemy grać o szóste miejsce, czy faktycznie to już nie będzie, tak jak powiedziałaś przed chwilą, w żartach, ale już poważnie granie o pierwszą czwórkę.
Jeśli chodzi o ten przyszły sezon, zaczyna się powoli już ta karuzela transferowa. U nas w klubie cały czas nie ma tego sponsora strategicznego partnera, który chciałby na chwilę obecną związać się z nami na kilka lat, co dałoby pewność, że możemy śmiało myśleć o występach w przyszłym sezonie z ambicjami na awans, tak? Rozmowy jeszcze trwają z kilkoma osobami. Mam nadzieję, że coś z nich dobrego wyjdzie, co będzie pozwalało budować drużynę na miano awansu do Tauron Ligi, ponieważ jesteśmy niedaleko. Uważam, że musimy robić wszystko, żeby tutaj ta drużyna zdobywa jak najwyższe cele, dlatego że nasze zasoby szkoleniowe, dzieci, które w naszym klubie są, one potrzebują widzieć ten cel, do której drużyny chcą też tutaj się szkolić i w której drużynie chcą występować, więc uważam, że to byłoby najlepsze rozwiązanie. Znaleźć partnera i móc w przyszłym roku myśleć o awansie.
No to życzę tego, żeby taki partner się znalazł, a już w najbliższą sobotę życzę zwycięstwa za 3 punkty po to, aby ten cel, aktualny cel, szóste miejsce stało się celem realnym. Moim Państwa gościem była prezes Klubu Sportowego Częstochowianka Alina Dobrzańska. Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.